Z tej strony to ja, Oliwier. Dzisiaj gramy w Barista Simulator. Tutaj oczywiście, tutaj jak widać już trochę zaczęte jest. Ale nie jakoś dużo. Nie jakoś dość dużo, tylko trochę już zrobione. Jak widzicie, poziom pierwszy, ale i nawet nie do końca jeszcze.
Hmm.
<clears throat> Można powiedzieć nawet, że zerowy w sumie. Dobra, a on chce co? Medium americano, medium. A my nie mamy tych. My nie mamy kubków medium niestety. Ups. Medium. Okej, a americano to chodzi o to, że chyba medium americano, no to chyba, że czekajcie. Sprawdzę. Americano gdzieś tu powinno być. Americano. Medium. Aha, 90 tego. Espresso i woda. Ileś tam. Dobra. 90 to będzie trzeba 60 ml i 40. <clears throat> I 40. O, ogólnie gra jest dość fajna i ciekawa. No ale nie jakoś bardzo. Nie jakoś zadziwiająco dobra i fajna i zadziwiająco dopracowana. To w ogóle tak nie jest w żadnym wypadku. Bo się trochę zacina czasami, całkiem się w ogóle całkiem zatnie, że się już nie da chodzić. No i w ogóle tu niektóre rzeczy są <clears throat> niedopracowane.
Więc wiecie. Aha, my tu mamy ten palnik, ale my tu mamy o taki czajnik elektryczny, więc nie potrzebujemy palnika, a prądu i tak, i tak byśmy potrzebowali. Ale palnik trochę mniej prądu żre niż czajnik. Oczywiście w rzeczywistości to palnik więcej, ale tutaj w tej grze to czajnik więcej. Więc dobra. Tutaj kubki mamy już. Dobra. A nie pisze tu w ogóle ten marker. To nic, trudno. Dobra. Nalejemy sobie tutaj. I jeszcze tutaj sobie tu. Przyłączymy, dajmy do tego Knockboxa standard. O, widzę śmieciek. A tutaj jest śmieć. Dobra. Sypiemy. Okej. Kawy jeszcze mamy? Nie mamy. No to za niedługo będzie trzeba kupić kolejną dostawę. No ale nic, nic, no nic. Tutaj. Dobra. Lecimy z tym koksem, robimy tą kawę. Później to się przeleje, ale teraz tak. Idziemy tu chyba, nie wiem, do wody. Jak sink, coś tego. A co, nalewamy. Nie wiem ile nalać. Załóżmy, nalejemy 200. 200 nalejemy, a ile tam trzeba. No to później nalać do kubka, to sprawdzi się. Tutaj oczywiście nawet nie potrzeba, nie da się dawać tutaj, bo to jest elektryczny, o, tak o. Wystarczy zrobić tak, o, i się robi. Jeszcze są jakieś na wodę, jakieś takie, nie wiem, nalejmy, a dobra, nie da się.
A to też jest na wodę. A to na przykład jest. Wiem, że na razie to bez sensu, ale... Wiem, że to bez sensu, ale... No nie wiem, dam na razie tutaj. To się tu robi. Okej. Wlewamy tutaj jeszcze to. Okej, mamy już 90 tego. Dobra, woda już ugotowana pewnie. A właśnie, ile trzeba było tam jej? Medium. 383. Nalejemy trochę mniej, bo mniej mieliśmy w czajniku. No dobra, nie będziemy tacy. Nalejemy te tam trochę jeszcze więcej tej wody do tego czajnika. Dobra, spokojnie. Nie będziemy tacy. Spokojnie. O nie, to już było tutaj. Dobra. Dajemy tu. Co jest? Aha, klient se poszedł, bo za długo robił. Ja. Dobra. Nic, trudno, nieważne. To nic. Nic nie poradzimy na to. Dobra, dajmy, nie wiem, o, da się do szafki, da się. Da się to chyba, to dajmy. Kurde, nie mogę. Nie mogę do szafki. Chociaż czekaj, może do... Da się tu kucać. Nie, nie da się. Tu nic. Może do tej szafki. Nie no. Nie da się. No, dobra. Tam. Dobra, tam będzie, nie wiem. Może tutaj, o, gdzieś nie. A dobra, no, o, czekaj. To w takim razie tutaj dajemy. To też tutaj gdzieś. A to dajmy. To z wodą, to nie wiem, dajmy gdzieś tu w róg. Milk frother to gdzieś tutaj. <clears throat> O, okej. Dobra, trzeba tutaj zmieścić.
Okej. No, to tyle chyba. To teraz idziemy się przespać. Dobra, teraz idziemy się zasejwujemy. Dobra, sejwujemy. Dobra, idziemy spać. 3, 4, 5, 6. Dobra, śpimy 5 godzin. Idziemy i idziemy do kawiarni. Wi-Fi free. No, free Wi-Fi, dobra. To skąd oni mają mieć to Wi-Fi, no ale...
Hmm.
A w sumie tu gdzieś widziałem router, który pewnie działa. O, tu jest router, najtańszy i my weźmiemy tej lampę. Przy okazji może jakiś stół, krzesło. Nie będziemy na tym oszczędzać. A wiatrak najtańszy. No i to ewentualnie ogrzewanie. Weźmiemy te trzy. No i odbiór chyba. Dobra, odbieramy. Dobra, przyjdzie za minutę 55 sekund. Dobra, teraz co ona chce? Big cappuccino. A co to było cappuccino? Ja to jeszcze nie ogarniam. Milk, milk from i 30 tego, dobra. Ogarnie się. Bezproblemowo. Bezproblemowo się ogarnie. I w ogóle wbijamy przynajmniej poziom, ale wiecie, i tak nie musimy na razie tego za bardzo się poziomem przejmować. Co jest? Totalnie się zacięło, super. Muszę restartować grę.
A w ogóle to mi się nawet nie chce w sumie gry już restartować, żeby nagrać dalej ten odcinek. Normalnie to jest już taka tragedia. Normalnie nie wytrzymię chyba, nie? No, ja już nawet nie kontynuuję tej gry na razie. Teraz przejdziemy już se do innej. <clears throat> Ewentualnie do innej się sobie przejdziemy, na przykład do tej, przez to, bo tamta była nie tak, coś było nie tak. Coś, bo się zacięła całkowicie, więc przeszliśmy się sobie, jak widzicie, do innej gry. Tamta i tak już trochę się nudziła. I tak nie chciałem za bardzo, tak wiecie. Dobra. To cięcie sobie wybiorę. Dobra, ja już wybrałem. Teraz mi się ładuje. Dobra. To jest komputer. O. Ten oto o. Tutaj o jest komputer o. O tu o. To jest. To nie zostaje, to powinno zostawić, kurde. O, tu jest komputer, tu jest łącznik i dioda chyba, czy coś. Dobra, klikam. A nie, to nie łącznik. To jest chyba reset, to tu jest łącznik. Ma dźwięki jakieś? Nie. Prawda, trochę dziwne, ale... Trochę dziwne ma te dźwięki, no ale nieważne. Nie. Dobra. Ciągamy ten front, czy coś. Dobra, możemy to dzisiaj wywalić. Na razie. W sumie podgłośmy. Okej, niech będzie to tak. Sprawdźmy, co my tu mamy. Ramy. Okej, ramy, a ramów nie mamy. A no, nie, czekaj, mamy coś. Mamy. Coś tutaj. A tutaj mamy gdzieś coś. Nie tu, nie tu, a tu. O, jest.
Zrobiliśmy. Teraz mogę ramy wyjąć. W sumie to jedną. Tak. Nic niewiele mi to zmienia. Dobra. O, nie, nie, nie ten kabel jednak. Nie chciałem tego kabla. No dobra, no trudno, nie będzie działać. Najmniej dźwięku nie ma tego. Takiego, wiecie, średniego, słabego. Dobra. Wyciągamy. Dobra, już teraz to no, możemy wszystko odmontowywać. A w sumie to mamy jeszcze lepszy pomysł. Dobra, ale mam mega fajny pomysł. Strzelimy, nie, może nie tym. Czekajcie. Strzelimy tym. Tak, tym. Dobra. Uwaga! To może być głośne i od razu wam mówię, że to może być głośne, przyciśnijcie sobie odbiorniki. Chyba te głośniki czy coś, dobra. I teraz uwaga. I może nieźle ktoś się wystraszyć, albo jak ktoś ma gwałtowne, a gwałtowne, nie? To lepiej na to nie patrzeć, dobra. Bo ja nie mam. 3, 2, 1. Ups, strzeliłem w okno. Dobra, a to co? Komputer. Chyba mnie tylko nie wejść. Może ta gra jest trochę nudniejsza, mniej wciągająca, ale tak się można podowiedzieć, pobawić nie normalnie. Jeszcze raz patrzcie na to. Dobra. 3, 2, bum. No! I teraz na tyle by było w tym odcinku. Kończę w takim czymś. Pa, pa. Pa, pa.